Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. A to już kolejny odcinek. Spacja. Aha. A to już kolejny odcinek. Zagrajmy w Call of Duty. Dobra, kurde, nie wiem jak tym czołgiem. Jesteśmy teraz w pobliżu rzeki Odry. Czyli zbliżamy się już do granicy Niemiec. I to jest bardzo ciekawe. W końcu Polska, nie? Aż mam gęsią skórkę, naprawdę. <laughs> Ciekawe, czy jak ja przyjadę ten... Wow, działa. Dostał jeden. Dostał drugi. Dostał. No bo to w końcu ja, nie? Muszę ich chyba wyprzedzić, bo kurde... No chłopie, to możesz jechać prędzej, czy nie? Chyba nie możesz. O! To kamień. Buja! Dojdzie do przemieszczenia następnego miasteczka. No i dobra, ja ruszam dalej do przodu. Ale dostał nieźle. Dobra, muszę pomóc moim kompanom, nie ma co. Wow, trafił, ale kto? Tam jest. Nie widziałem gościa.
Kurde, ja ich nie widzę. Ja myślę, że oni są zniszczeni albo to są kamienie jakieś. Dobra, wyrównaj. Tutaj. Dobra. Ledziemy dalej. Czy jest tu jeszcze ktoś? Tam jest chyba jeszcze czołg. To jest chyba nasz. Ups. Ja też chcę sobie trochę porozjeżdżać drzewka. Yeah. Trafili nas, tak. O fuck. Zaspadniemy. Mam nadzieję, że już blisko. Za dużo trafień jak na jeden dzień. Muszę się pilnować i... Czekaj, muszę stąd, dobra. Muszę wytężyć wzrok, żeby jakiegoś obcego czołga, żeby to załatwić. Nie, że myślę, że to jest kamień. Tam jest ktoś? Na wszelki wypadek. Czołg panzer. On celuje w nas? Nie. Ja. Blisko było. Kolejne. Nie, nie. Ja byłem dobrym dzieckiem. A nie, to są nasze. Dobra. Co się stało? No nie. No i ba. Full HP mamy teraz. O Boże. No dobra. Nie będę robił cięcia, ale trzeba dać radę teraz. Teraz musimy dać radę. Dostał. Dostał. Dobrze mi idzie. Dostał. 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 Jest czołg? Nie.
Dostaliśmy, no nie. Nie możemy dostawać. Dostał i... Dostał. Gra zapisana. Dopiero teraz? Dobra, idziemy dalej. Nie lubię kierować czołgiem. Ogólnie w grach. To nie dla mnie czołgi. Ja wolę piechota, LM, J, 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 J. A teraz ładuję w nich tam, bo tam mają pancerfauce za tym kamieniem. Albo zostanę trochę z tyłu, nie wiem. A to drzewo przewalę? O tak! No co za suki. Gdzie oni są? Już po nich. Dziękuję. Ten pan już się pożegnał z życiem. I tak mam więcej teraz HP niż wcześniej. Jest zarobiście. Tu mamy dwa, tu będą dwa czołgi. Dobre. Swój czołgów zabiję. Rozpierdoliłem. Bardzo się z tego cieszę. Dostał. Jak ci się podoba Frycu? Który to Frycu? Dobrze, dostał. Yeah. O, tu jeszcze są, o nie zauważyłem. Muszę jechać prosto. Dostają pięknie po dupie. A, to jest mój chyba. No. Dobrze, że swoich czołgów nie mogę zniszczyć, bo to by była porażka dla mnie. Jest! Tak. To był koniec tego odcinka, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
We going.
Headshot.